Także cześć, widzicie syf. Działałem tutaj z boczkami, bakiem i w ogóle elementami ramy. W tym odcinku zobaczycie, jak została pomalowana rama, elementy i co robiłem przez najbliższy, najbliższy tutaj czas. Także łapcie materiał. Także tak, tutaj mamy elementy. To akurat sam malowałem boczki.
Myślę, że wyszło to nawet, nawet. Tam wiadomo, tutaj są jakieś niedokładności, tak, ale to już te boczki były jakie były. No niestety, ale myślę, że wyszło to naprawdę spoko i zadowalająco. Zobaczcie. Naprawdę spoko wyszło. A tutaj mam elementy z malowania proszkowego. O, proszę. Tu tam trochę jest zakurzone, także to tak naprawdę nie będziecie tego dokładnie widzieć. Ale efekt jest naprawdę zadowalający. Naprawdę spoko to wyszło tego, temu panu, co to robił. Tutaj uchwyt. Naprawdę spoko. Konsolę mogę jeszcze pokazać. Zakurzone są troszkę już, ale to naprawdę spoko wyszło. Tutaj chorągiew jeszcze mogę pokazać. <clears throat> Ramę i ramę zobaczycie już w następnym odcinku. Tutaj jeszcze mam wahacz. Wahacz też fajnie wyszedł. Yy, wszyściutko wyszło, naprawdę, naprawdę spoko. Yy, boczki malowałem sam. Bak malowałem sam. I błotniki będę malował sam. Jakby ktoś pytał, jaki był tego lar. Tak, dobrze mówię? Tak, yy, to możecie śmiało pisać. Na pewno, na pewno wam powiem. Także, także spoko to wyszło. Dziękuję za oglądanie mojego, za obejrzenie mojego filmu. Trzymajcie się do następnego strzałeczka. Cześć!